Siemaneczko, witajcie w mojej kuchni, hehe. Moja poniedziałkowa obserwacja. Kurczę, planowanie naprawdę mega działa, bo teraz zauważyłem, jak sobie dzisiaj na przykład nie zrobiłem takiego też planu od rana. Po prostu troszkę miałem inne rzeczy, priorytety poukładane, więc jakby po prostu nie zaplanowałem tego, bo wiedziałem, co chcę zrobić. Ale teraz po prostu też widzę, jak ciężko mi się zabrać do tych rzeczy takich tradycyjnych, jak tam właśnie czytanie książki, nauka angielskiego, takie rzeczy związane z blogiem. I po prostu jak nie ma tego planu po kolei i jeszcze tych powiadomień fajnych w telefonie, naprawdę jest znacznie ciężej nad tym wszystkim kontrolować. A tak to przychodzi, mózg nie zastanawia, tylko wie, cyk, robisz. Wybija godzina dziewiąta, przy-, przychodzi powiadomienie, cyk, robisz. A tak to jak nie ma, naprawdę to jest ciężko. Także nie bądź leń, planuj swój dzień. Kilka informacji odnośnie tego wyjazdu integracyjnego, co wczoraj była ankieta. No zgłosiło się ponad czterdzieści osób i ja jestem w ogóle w szoku, no i co mogę powiedzieć? Robimy to! <laughs> Jeszcze nie wiem, jak to ogarnę. Prawdopodobnie... Jeszcze nie wiem, jak to z komunikacją, prawdopodobnie będzie grupa na Facebooku i... i... Bo to, tą grupę to jest jakby ciekawi życia. Tylko że miała być dla patronów, ale jeszcze, no jeszcze nie wiem, jak to się stanie, jak to się przekieruje, ale coś wymyślę i robimy to. Robimy to, to jakby już wypisane jest tutaj u góry, że będzie obóz, także to jest postanowione i jeszcze tylko nie wiem, czy lipiec, sierpień, czy wrzesień, ale w sumie dajcie znać, czyli czy, czy który miesiąc. Kurczę, powiem, że mega produktywny dzień, mimo że początek zaczęło się tak ciężko, to porobiłem w miarę wszystko, teraz jeszcze trening i na koniec wpis i montaż vloga i naprawdę jest ogień. Jest grubo. I dzień dobry, dzień dobry we wtorek. Kochani, co zauważyłem? Dwie rzeczy. Po pierwsze, to ja chyba muszę sobie narzucać jakieś wyzwania tygodniowe, bo tak to tak jakoś nudno jest. Znaczy, może nie jest, że nudno, ale ja po prostu potrzebuję jakieś mieć wyzwanie tygodniowe, więc sobie narzucę, że będę wstawał o tej piątej trzydzieści. Teraz dlaczego? Zauważyłem właśnie dzięki tej opasce, że praktycznie codziennie między piątą dwadzieścia a szóstą mam sen płytki. I po prostu się bardziej wysypiałem, znaczy wysypiałem. Miałem dużo lżejsze poranki kiedyś, jak spałem sześć, sześć trzydzieści, teraz śpię siedem godzin, siedem dwadzieścia. I okej, śpię niby lepiej, ale mam cięższe poranki, to totalnie ciężko mi wstać. A mnie już tak zoptymalizowałem sen, że naprawdę śpię dosyć produktywnie i głęboko i fajnie, więc jakby od jutra piąta trzydzieści.
Słuchajcie, nowe pomysły, bo dużo osób pisze, że chciało się przyłączyć do tego wyzwania, żeby zacząć wstawać wcześniej. Niekoniecznie też piąta trzydzieści, ale stwierdziłem, kurczę, zróbmy taki challenge, taki po prostu oficjalny dla wszystkich, gdzie codziennie będziemy to dokumentować i skupiać się na tym właśnie, żeby wstawać wcześniej. Ja będę u siebie piąta trzydzieści starał się, ale każdy może to jakby dostosować ogólne, żeby po prostu wstawać troszkę wcześniej. I codziennie będzie jeden tip, który ja stosuję u siebie, jak w ogóle właśnie robić, żeby spać lepiej, lepiej się wysypiać, szybciej zasypiać, lepiej wstawać rano, żeby po prostu wstać rano i wiecie, nie wrócić znów do łóżka, więc codziennie będzie jeden tip. Jeżeli ktoś z was ma też stosuje coś jakiegoś takiej skutecznej techniki, to też śmiało dzielić się, będziemy, będę się tym dzielił tutaj na story. Także myślę, że ciekawe wyzwanie, dajcie znać, co o tym myślicie i lecimy! Także pierwszy tip na dzisiaj, który można wprowadzić od razu, zaraz, to jest wietrzenie pokoju przed snem. dziesięć piętnaście minut, niech się wywietrzy wszystko i naprawdę to jest do zrobienia niewiele, ale to już taki mały elemencik, który wpływa na to, że będziemy lepiej spać. Także zachęcam serdecznie, nie musicie wstawać tak jak ja piąta trzydzieści, po prostu można to stosować do tego, żeby kłaść się wcześniej spać, to będziemy też nad tym pracować i o tym, żeby ogólnie wstawać wcześniej. Dajcie znać, jak wam się podoba, lecimy z tym. Druga obserwacja na dziś to będę chciał właśnie wrócić do wykonywania tych moich porannych czynności typu angielski rano, wszystko rano, bo teraz naprawdę, no robię ten angielski wieczorem, ale ojejku, to jest naprawdę, o, nie, po prostu tragedia, tragedia jest z tym, więc no to też się nie dziwię, no samodyscyplina i siła woli przez cały dzień się zużywają, więc wieczorem jest znacznie ciężej zabrać się za takie trudne rzeczy, więc jakby z rana to jest naprawdę zbawienie, żeby zrobić wszystko i tak naprawdę już nie odczuwa się tego cały dzień, a tak to cały dzień jeszcze myślę o tym angielskim, żeby to jeszcze zrobić i jeszcze książka mi została do przeczytania, więc no przekładam wszystko, w sumie fajnie się składa, że chcę zacząć wstawać znów dosyć wcześnie rano, więc będzie czas w sumie, żeby zrobić te rzeczy i tak czy siak zacznę pracę nad innymi rzeczami o ósmej, już taką faktyczną pracę, więc yy, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale będę chciał to przełożyć na rano. I dzień dobry, dzień dobry, mam nadzieję, że każdy wyspany, już obudzony i ciśnie ostro. Eee, dzisiaj tip numer dwa, a mianowicie jak wstawać wcześniej, jak lepiej spać, to nastawić sobie budzik, ale nie na poranek, tylko na wieczór. Tak, bo żeby wstać wcześniej, trzeba iść spać wcześniej. To jest normalne, a wiem, że ciężko, bo nagle jak już chcemy iść spać, jest wieczór, nagle mamy pierdyliard rzeczy do roboty. Wszystko by się chciało zrobić jeszcze tą ostatnią godzinę czy dwie już przed snem. Także co robimy? Nastawiamy sobie budzik. Jeżeli chcemy chodzić spać, nie wiem, dwudziesta trzecia trzydzieści, nastawiamy sobie budzik pół godziny wcześniej, żeby nam zadzwonił i jest to informacja dla nas, że zamykamy komputer, zamykamy wszystko, co robimy i to jest trzydzieści minut po prostu na dokończenie wszystkiego, ogarnięcie się, umycie się, wykąpanie i położenie spać. Przetestujcie, bo ja miałem duży z tym problem, żeby po prostu zacząć chodzić wcześniej spać i ten budzik jest zbawienny, czyli po prostu nastawiamy budzik, dzwoni, zamykamy wszystko, idziemy w kimę.
I jeszcze jedna rzecz. Zauważyłem, że od jakiegoś czasu tak troszkę mniej tego dokumentuję. Hmm, chyba od tego momentu miałem takie gorsze dni. I jakoś nie powróciłem do tego, dopiero dzisiaj tak się skapnąłem, że kurczę, tak dokumentuję tak bardziej na tym Instagramie, bo jest takie szybkie, wygodne, łatwe i stwierdziłem, że nie, przecież to był największy projekt, żeby mieć to zdokumentowane, kurczę, tam ta wizja mi się znowu odświeżyła, że to ma być nie na teraz, tylko to ma być na za dwa, trzy, pięć lat, jak ja już dojdę tam, gdzie chcę dojść, osiągnę wszystkie swoje cele, spełnię swoje marzenia i to wtedy mam te nagrania komuś pokazać, a teraz to mam nagrywać do siebie całą swoją drogę. Kurczę, no chcę do tego tak wrócić, tak mocniej się za to zabrać, żeby no, no faktycznie nie, nie mówić tylko tak dziennie tam dwie trzy minuty powiedzieć, co robię, tylko faktycznie dokumentować wszystko. Poniekąd jest to też problematyczne, bo nie wszystkie rzeczy chciałbym, żeby były widoczne już teraz. Eee, no ale też nie wiem, jak to rozwiążę, aczkolwiek chyba i tak zacznę dokumentować, a najwyżej nie będę puszczał tego jako publiczne. No więc dzisiaj jest dziesiątego czerwca, mamy dziesiątą trzy i standardowo pięć zadań dziennie. Eee, już ogarnąłem angielski, w ogóle przesunąłem angielski na naukę na rano, znacznie lepiej mi się rano za to zabrać. Teraz e, praca nad blogiem. E, zmieniam to całe tło, bo obecnie tak wyglądało, obecnie jest tak, aczkolwiek i tak myślę, czy by jeszcze tego troszkę nie zmienić, ale chyba na razie wrzucę tak, bo wiecie, no poświęcam sobie cały tydzień, żeby to poprawiać, poprawiać, zamiast po prostu wrzucić i, że tak powiem, już jest gotowe, bo graficznie to graficznie to jedno, ale chyba najważniejsze jest to ćwiczenie, żeby po prostu sobie je przerabiać, żeby tą treść po prostu mieć, więc no chyba tak, póki to tak zostawię. <laughs> Wyzbywam się perfekcjonizmu, także takie wleci na razie, a będę to poprawiał w trakcie. Słuchajcie, muszę się podzielić niesamowitym świadectwem, bo to, co się stało, to no cud, nie nazwę tego inaczej, naprawdę. E, jak wiecie, no zbieram tego trenera mentalnego, to była to kwota niecałe dwadzieścia tysięcy i naprawdę modliłem o to strasznie, panie, daj znak, daj mi jakieś, otwórz mi jakieś drzwi, cokolwiek, pomóż mi w tym. I wpadłem na przeróżne pomysły i tak dalej, zacząłem je wypisywać i, i po, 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 po kolei realizować, ale nadal podświadomie tak miałem, że dwadzieścia tysięcy to jest, no nie uzbieram tyle z tych moich rzeczy, że no będzie ciężko i gdzieś tak podświadomie wiedziałem, że pewnie w ostateczności będę się musiał gdzieś jakoś zapożyczyć czy coś. I słuchajcie, i nagle dzisiaj stał się cud. Zaraz po wpłacie zaliczki dostałem taką ankietę, dlaczego w ogóle chcę iść na trenera mentalnego, co jest moją motywacją i tak dalej. I słuchajcie, dzisiaj dostałem maila, że, że oni przeanalizowali moją ankietę i proponujemy panu cenę za udział w akademii w kwocie trzynaście tysięcy dziewięćset. Ja sobie myślę, czekaj, czekaj, co? Chcą mi obniżyć cenę? Ja sobie myślę, co dodatkowo mogę to rozłożyć na dziesięć rat od czerwca do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego na, na po tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Ja mówię, ja takie... Jak? Co? Nie wiem, nie wiem jak to się stało, ale panie, aleluja, dziękuję. No, nie mogę tego inaczej nazwać. Centralnie napisali do mnie, że chcą mi obniżyć cenę Co? Słuchajcie, no... Nie wiem, co powiedzieć. Mogę taką teorię wysunąć, cały świat spiskuje, żebym ja tego trenera jednak zrobił. <laughs> Ale nie, jednak jak jest napisane, powiesz Panu swoje sprawy, a on spełni twoje plany. I to jest amen jak cholera. <laughs> Niesamowite. I witam, nie wiem, godzinkę później, <laughs> standardowo na spacerku. Znaczy może nie standardowo, bo nawet ostatnie dwa dni zapomniałem o tych spacerkach, o takim godzinnym nic nie robieniu. Także no dzisiaj już do tego wracam. E, też w sumie chciałem tak jeszcze troszkę wyjść, w sumie oddać chwałę Panu za to, co się stało, bo naprawdę to jest niepojęte. E, ale też jest, co sobie przekminiłem, patrzcie. Musiało się najpierw stać rzecz A, żeby się stała rzecz B. Najpierw trzeba było się wykazać odwagą, zainwestować, zapłacić w ciemno dwa tysiące. I gdybym tego właśnie nie zrobił, nie zapłacił, nie zainwestował, nie odważyłbym się na pierwszy krok, nie miałby szans zadziać się kolejny. I tak naprawdę ja nie wiem, co się będzie kolejnego, kolejnego, ale właśnie są te takie małe kroczki. Trzeba wykonać pierwszy krok, od razu nie trzeba widzieć całych schodów, wystarczy widzieć pierwsze dwa, trzy kroki. Robisz jeden i, jed i nagle ci się pojawia kolejny. Robisz drugi i nagle widzisz czwarty. Robisz trzeci i nagle widzisz szósty. Ale nie widzisz od razu dziesięciu schodów do przodu. I to też tak zauważyłem, że kurczę, trzeba działać, trzeba działać, bo no widzicie, dopiero z działania wychodzą kolejne rzeczy, więc niesamowite. <laughs> A wiecie, co wam jeszcze powiem odnośnie tego maila? Patrzcie, zapisywanie celi. Trener mentalny napisałem sobie trzy tygodnie temu rabat, żeby napisać o rabat. I dzisiaj taram! Także zapisywanie celi naprawdę działa.
Drogi widzu, gdybyś chciał wesprzeć mnie na tej mojej drodze do trenera mentalnego, to posiadam konto na Patronite, gdzie możesz wesprzeć mnie finansowo i też w ramach mojej wdzięczności dostać ciekawe profity.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał. Daje mi to dużą motywację do działania i dzięki temu też Ty, mój drogi widzu, będziesz na bieżąco, a więc pozdrawiam, zachęcam, cześć!